Witajcie, witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco i na sam początek polecimy takimi produktami wyjazdowymi, które mm, są niezbędne w podróży. Na przykład tutaj macie takie dozowniki na płyny za osiem złotych, następnie za piętnaście złotych macie taką silikonową saszetkę i tutaj sobie wsadzacie jakieś mokre stroje kąpielowe, mokre kąpielówki dzieciaków. Nie musicie już owijać w ręcznik, żeby wrzucić to wszystko do plecaka. Zobaczcie, tu jest taka fajna torebeczka i możecie sobie tutaj włożyć i nic Wam się nie zamoczy. Następnie są kosmetyczki, takie podwójne i one są za piętnaście złotych. Mamy w kolorze fioletowym i zielonym. Tu mamy, chyba to się wrzuca do zamrażarki, cztery złote, cztery złote kosztuje. Wrzucacie sobie do zamrażarki, to się zamraża, później wkładacie sobie do torby z jakimś jedzeniem i trzyma wam, trzyma wam zimno. Przynajmniej ja mam coś podobnego, takiego dużego niebieskiego. Tu macie w trzech kolorach. Tak mi się wydaje, że to jest to, ale jakbym się myliła, to zawsze wiem, że ktoś z Was mi tutaj pomoże i mnie poprawi. piętnaście złotych kosztuje butelka. I tu są takie nowości, zobaczcie. Szklana buteleczka jeszcze z takim etui. I tu mamy następną. Ta mi się wydaje, znaczy przynajmniej dla mnie ta jest ładniejsza. I jest jeszcze taka, zerknę tylko na cenę, cena taka sama. I macie tutaj żółto-fioletową. Następnie już będą plastikowe. Może ktoś nie pije w szklanych, to bierze plastikowe za osiem złotych. Ona jest dosyć spora i macie ją z taką słomeczką. Yy, następna żółta za dziesięć złotych. I jak widzicie, w środku macie te koszyczki, gdzie możecie sobie włożyć truskawki. Moje dzieci to sobie upychały zawsze truskawki, tam jakąś cytrynę yy, i ta woda lepiej smakowała. Może jeszcze Wam pokażę, tak wygląda tutaj ten dzióbek. Tu macie jeszcze w kolorze szarym <laughs> i ta jest fajna, zobaczcie. Za cztery złote możecie sobie kupić taką. Ja pamiętam, w czymś podobnym były kiedyś śmietany i mleko. I tak mi się ona z tym kojarzy. Fajne są te buteleczki. Szkoda, że nie szklane, bo chyba szklaną to nawet bym się skusiła, żeby zakupić. Plastikowa to u mnie, wiecie, gdzieś tam wrzuci się do szafki, zaraz się drapie. Następnie hamak. Słuchajcie, pięćdziesiąt złotych kosztuje hamak w Pepco. Myślę, że to jest dobra cena, bo teraz tak wszystko podrożało, że pięć dyszek to za hamak niedużo. Tu mamy jeszcze w takim kolorze. Ja mam osobiście u siebie na podwórku wisi, u mnie wisi. Jeżeli oglądacie moje vlogi, to wiecie, że ja lubię się bujać na tym hamaku, lubię sobie odpoczywać. Polecam, jakby ktoś nie miał, a ma gdzie przyczepić, to polecam hamaczek, bo naprawdę relaks Niesamowity. Dobra, idziemy do następnej półeczki. E, I widzę tutaj talerzyki i inne takie pierdółki na grilla, na imprezy, więc, y, pokażę Wam kilka rzeczy, bo widzę, że tutaj coś podochodziło. Tu mamy taki imprezowy zestaw, trzy złote kosztuje dla chłopców. Jeżeli ktoś chce takie białe, to proszę bardzo. Duża paczka za pięć złotych. I co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy tutaj takie większe. Możecie sobie tutaj, nie wiem, położyć jakieś koreczki, jakieś kiełbaski. E, I te kosztują również pięć złotych. I tu macie takie, macie jeszcze takie, e, z tymi liśćmi. Zobaczcie, że one są w, tak, w takich samych kolorach jak te, e, przed chwilą, co Wam pokazywałam, te kubki do picia. Tu są jeszcze słomeczki. Słomki macie jeszcze z takimi truskawkami, ananasami. Za osiem złotych cztery sztuki. Tu mamy papierowe i papierowe są za pięć złotych. dziesięć sztuk za pięć złotych. Tu mamy talerzyki, talerzyki. I co my tutaj jeszcze mamy? A, jeszcze mogę Wam pokazać trzy sztuki. Może ktoś akurat potrzebuje. pięć złotych kosztują te, e, tacki na grilla. Ja sobie ostatnio zakupiłam, e, tą matę, chyba w Dino. W Dino chyba tak. E, I jestem ciekawa, e, jak ona nam się sprawdzi na grillu. Dobra, przechodzimy dalej. Pokażę Wam tutaj tą półeczkę. I pokażę Wam ten lampionik. Poczekajcie. Tu mamy te nowe doniczki, już je Wam ostatnio pokazywałam. Pokażę Wam ten lampion, ale poczekajcie, on chyba tutaj stoi, to chyba to samo. Tak, to to samo, więc nie będę tam na górze grzebać, żeby nic nie spadło. Sześć dyszek kosztuje taka latarenka, ona jest naprawdę dosyć spora. No i jak macie jakieś zadaszone tarasy bądź balkony, to możecie sobie wystawić bez żadnego problemu. pięćdziesiąt złotych kosztuje mniejsza, taka. No i jak ktoś lubi takie drewniane dodatki, to bardzo ładnie to wygląda. Idziemy do przecen, bo słuchajcie, e, nawet od dwóch złotych są e, rzeczy, więc za chwilę Wam pokażę. Jest tu taka półeczka z, przecenia, z przecenami. E, I zaczynamy od bieżnika trzydzieści pięć na sto siedemdziesiąt centymetrów, przeceniony z piętnastu na dziesięć i on jest taki bardzo cienki. Poszewka brązowa na piętnaście złotych z dwudziestu złotych, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów z takimi pomponami. Obok macie zasłony, dwie sztuki, sto czterdzieści na dwieście osiemdziesiąt centymetrów. Tak się tutaj prezentują i są przecenione na pięćdziesiąt złotych siedemdziesięciu. Tu mamy na dwadzieścia z trzydziestu. Zobaczcie, świeczniczek, jak ktoś szuka, w kolorze złotym.
I ostatnia popielniczka kosztowała osiem, a jest przeceniona na sześć, na sześć złotych. Tu mamy kwiatuszki na siedemnaście złotych z dwudziestu pięciu. Została ostatnia również. Zobaczcie, jak ona się ładnie prezentuje. Ja chyba dla mamy kupywa-, kupowałam któregoś razu właśnie, e, taką dekorację. Bardzo fajna. Tu coś dla małej modnisi. Na dwadzieścia złotych z trzydziestu jest przeceniony ten kuferek. Tego kwiata Wam ostatnio pokazywałam. No i zobaczcie, jeżeli macie wnusie, córeczkę, to macie tutaj całą pakę poprzecenianych, e, poprzecenianych, e, opasek od dwóch złotych. Zobaczcie, za dwa złote wszystkie. Znaczy nie, nie wszystkie pojedynczo. <laughs> Ale zobaczcie, jakie ładne. Jejku, czemu moja córka ma już piętnaście lat? Bym jej kupiła na przykład taką. Nie? Bardzo ładna. <laughs> Fajne. Idziemy dalej. Mamy tutaj taką kulę. E, dziesięć ledów w niej jest, siedemnaście złotych kosztuje. Tak, dobrze ja widzę, przeceniono na siedemnaście. Jakoś tak jedynka tylko wybita i na jednym, i na drugim. Kurczę, nie jestem pewna, ale chyba siedemnaście złotych z dwudziestu pięciu. Następna rzecz to podusie. Z czterdziestu na trzydzieści złotych, czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Taka w kolorze bordowym. Zobaczcie, tak wygląda z jednej strony, tak z drugiej. Wpycham, wpycham. Zobaczcie, co my tutaj jeszcze mamy. A, i tu już są rzeczy, które Wam pokazywałam, więc przechodzimy dalej. Słuchajcie, zbieram się do vloga, zbieram się i zbieram się i zbieram się. Może macie jakieś pytania, to, to zadawajcie mi jakieś pytania, żeby temat się nawinął, to będę Wam nagrywać. Ja e, zaczynam przygotowania w tym tygodniu do komunii syna, znaczy zaczynam już dwa tygodnie, tak biegam i biegam i wszystko załatwiam. E, I dzisiaj tak samo biegałam i wszystko, e, wszystko jeszcze dopinałam na ostatni guzik, e, więc u mnie po prostu <laughs> u mnie po prostu gorąco w tym tygodniu, ale już będzie fajnie, jak będzie po komunii wszystko będzie już załatwione. Dobra, te różowe szklaneczki Wam pokazywałam, to są nowości z nowej kolekcji, a są jeszcze, zobaczcie, niebieskie i tutaj możecie kupić sobie dwie sztuki i one są za piętnaście złotych. I słuchajcie, to jest małe Pepco w małym miasteczku i zobaczcie, takich jeszcze nie widziałam i tych żółtych też nie. Więc widziałam tylko różowe, a tu są jeszcze żółte i niebieskie. Ktoś się pytał o chusteczki w Pepco, proszę bardzo, za pięć złotych akurat tu są takie kolory. O serwetki, przepraszam, bo żeby kogoś nie uraziła, bo kiedyś powiedziałam chusteczki i ktoś mi tam zwrócił uwagę, że Ja się nie znam. No dobra, może i się nie znam. <laughs> osiem złotych kosztują takie silikonowe, mm, silikonowe te mm, foremki do lodów, słuchajcie. Jeszcze takich nie widziałam w Pepco. Fajne w dotyku. Na pewno lepiej wyciąga się lody niż z takich plastików, więc również bardzo fajnie. No i te dzbanki, które są piękne i fioletowego już tutaj nie widzę. Nie ma, zielone i pomarańczowe. Um, I co my tutaj jeszcze mamy? Poczekajcie, jeszcze Wam pokażę. E, ostatnio Wam pokazywałam te duże tacki, a do tej dużej możecie sobie dokupić jeszcze taką małą. I ta mała jest za siedem złotych. Proszę bardzo, u nas są jeszcze lampeczki. Tu macie jeszcze taką kulę za trzydzieści pięć złotych. I tu jest dalej jeszcze za trzy dyszki taka kula wisząca. Więc u nas tak prezentują się e, jeszcze świecące ozdoby. No i na koniec muszę Wam pokazać, bo to są nowości, e, które już pokazywałam raz, ale pokażę, bo są bardzo fajne. Za trzy dyszki możecie kupić sobie taką lampeczkę, wrzucacie do niej baterię i pięknie ona, e, pięknie ona świeci. Macie złotą i taką zielonka, zielonkawo-złotą. Dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać, jak tam u Was. U nas dzisiaj pogoda również straszna. Pada, nie pada, zimno, wieje. E, nieciekawe, ale oczywiście trochę pogrzebałam również w ogrodzie, znalazłam chwilę. Subskrypcje lecą jak szalone. Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, komentowaniu. Trzymajcie się, cześć.